Jak haker w sieci, ten na bitach kręci hita, wita was, wita płyta, nie zamykaj, przywita nas. To szersze grono, ponoć wolność słowa, ja tu odnajduję siebie, oni skacząc po domach. Wołaj, nie chowaj za pryzmatem innych osób, nasz kraj to lokum, gdzie wolność tworzy pokój. Spokój to rap, tak, pokój to fach w ciele, tworząc sztukę, tak wyrażasz właśnie siebie. Progres na tęczy wyręczy w terenie, obieg na łączach zadziwi podziemie. Teraz ja wiem lepiej, kto tu będzie wychwalany. SD ekipa tworzy klimat oryginalny. Wyrzuć na raz w górę, wybij ręce, wyżej podnieś twarz, wyżej unieś serce. Więcej, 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 ty nie spadasz, ty się dalej pniesz.